Cześć, dziś bierzemy na warsztat coś, co na pierwszy rzut oka może wyglądać jak czysta rozrywka, ale tak naprawdę skrywa sporo emocji, nostalgii i świetnie napisanego dramatu. Mowa o nowej serii komiksowej Teenage Mutant Ninja Turtles. Tej samej, ale nie takiej samej. Jason Aaron i Joelle Jones odpalają restart z takim przytupem, że fani nie tylko przecierają oczy ze zdumienia, ale wręcz zamawiają od razu cały zestaw kolejnych numerów. Co takiego udało się zrobić w TMNT, że nawet najbardziej wymagający czytelnicy są zachwyceni? O tym już za chwilę, bez spoilerów, ale konkretnie lecimy. Nowa seria Teenage Mutant Ninja Turtles od wydawnictwa IDW, wydana w Polsce przez Nagle Comics, to nie tylko świeży start, ale też prawdziwy list miłosny do fanów. Już sam duet twórców Jason Aaron i Joelle Jones zapowiada coś niezwykłego. Aaron, znany z takich tytułów jak Mighty Thor czy Batman Off World, to scenarzysta, który umie operować emocjami i potrafi sprawić, że bohaterowie komiksu przestają być płascy jak kartka papieru. Z kolei Jones, której kreskę możecie kojarzyć z Catwoman czy Lady Killer, nie bierze jeńców, jej ilustracje to nie tylko akcja, ale i ekspresja, żywe emocje w każdej minie, w każdym spojrzeniu. Co z tego wyszło? Komiks, który nie tylko wygląda świetnie, ale też działa jak cios w szczękę emocjonalny. Pierwszy numer jest dość nietypowy. Na przykład Raphael, najbardziej wybuchowy z żółwi, siedzi w pierdlu. Nie wiem jeszcze dokładnie dlaczego i to dobrze, Jason Aaron z premedytacją dawkuje informacje. Ale nie mamy wątpliwości, Raf nie jest tam przez przypadek. No nie. Co więcej, wygląda na to, że chce tam zostać. I tu jest właśnie mistrzostwo, zamiast iść w stronę prostego, bij złego gościa i wróć do kanalizacji, dostajemy historię z głębią psychologiczną. Raphael, który zwykle rozwiązuje problem pięściami, tutaj zaczyna rozliczać się ze sobą. Jego wewnętrzną złością, frustracją i potrzebą działania zostają odwrócone w coś na kształt misji. Czy to terapia przez walkę? Może, ale bardziej wygląda to na broń, złość w służbie społeczeństwa. Brutalna, ale przemyślenia, tym bardziej, że później temat się dość mocno komplikuje. Kiedy jego zleceniodawca? No cóż, nie będę spoilerował. Jason Aaron nie ukrywa swoich inspiracji. Otwarcie mówi, że jego wersja TMNT mocno czerpie z oryginalnych komiksów od Mirage Studios. Chodzi o czarno-białe historie stworzone przez Petera Lairda i Kevina Eastmana, które miały zdecydowanie mroczniejszy, bardziej surowy klimat niż późniejsze kolorowe adaptacje w trykotach. I ten klimat tu wraca, nie dosłownie w barwach, ale w emocjach. Joelle Jones swoją kreską idealnie wpisuje się w tę estetykę. Dynamiczne kadry, przemyślane kompozycje, akcja, która naprawdę żyje. A przy tym czułość do emocji, bo tutaj nawet scena walki mówi nam coś o tym, co siedzi w bohaterach. Jeśli chcecie więcej takich analiz, recenzji i odpowiedzi z pogranicza popkultury i emocji, zostawcie suba, dajcie łapkę i napiszcie w komentarzu, który żółw ninja jest waszym ulubionym i dlaczego właśnie Michelangelo. Dzięki wielkie i do mrocznego usłyszenia.